Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Co, Becia, robisz?
Opieńki te będę właśnie robić. Ja obgotowuję, bo, bo tak piszą po prostu.
Że trzeba pięć minut obgotować. A te w reklamówce to skąd?
<laughs> Jeszcze poszłam w inne miejsce z Mają i jeszcze troszkę dozbierałam. O, to także będą. Te brzydkie wyrzucam oczywiście. Zaraz je. Wszystkie.
Trzeba pięć minut obgotować i obciąć wszystkie ogonki, nie?
Tak, i wszystkie, tak.
Bo są niejadalne.
Także my wszyscy tak jak piszą, tak robię. O. Wystarczy dla nas tyle to. Nie wiem właśnie, czy jajka. A, któraś z was pisała, co będę robić z dyni, czy będę robić zupę. Słuchajcie, nie będę robić zupy. Yy, nie będę robić zupy. Jeżeli wyjdzie mi dobre danie, to na pewno będzie przepis. A chciałabym zrobić, to wam zdradzę, konfiturę z dyni z ananasem. Tak mi się coś marzy. Później do ciasta drożdżowego na, na, na zimę taka dynia, tak, no tak mi się taki, nie jadłam nigdy i spróbuję po prostu, tak mi się marzy właśnie dynia z ananasem. I zrobię taką konfiturę. Dlatego kupiłam tą tańszą dynię. Mówię, jak nie wyjdzie, będzie niedobra, no trudno, ale, ale muszę spróbować, bo, bo coś mi tak się wydaje, że ten smak będzie ekstra. A nigdzie nie znalazłam na internecie. Znalazłam tylko dynię a la ananas, to znaczy ktoś próbował dynię zmienić w ananasa. A ja nie chcę dynię zmieniać w ananasa, tylko chcę dynię z ananasem, o, zrobić. Taką konfiturę. I też zaraz będę się brała za, za obieranie dyni i robienie tej konfitury.
Miło nam, że martwicie się Majunie.
No bardzo miło.
No, że dużo ludzi pisze.
Dzisiaj dostała drugą już tabletkę i tu, tu, tu.
No.
Na razie żadnego ataku nie ma. No ale zobaczymy do, zobaczymy do piątku. Mamy nadzieję, że te tabletki będą działać. A, jakby się ktoś, mm, e, inte, e, może komuś ta informacja się przyda. E, klinika, która zajmuje się typowo e, padaczki, takich właśnie ne, e, zwo-, z-, związane z nerwami, tak, e, schorzeniami, znajduje się we Wrocławiu.
Leczeniem padaczki. Mhm.
E, I tutaj dasz link. Daj tu na białym, żeby było widać. O.
Tu dam wam link, yy, znaczy link, adres, tak? E, e, tam W W W stronę, żebyście wiedzieli i sobie zobaczycie, co leczą. Jest to typowo klinika właśnie lecząca e, u psów i u kotów. E, przede wszystkim padaczki i tam takie e, związane z mózgiem też tam jakieś e, choroby. Bo może akurat się komuś przyda.
Mhm. O, idzie nasz. Chodź! Idą nasze dzieci, o.
Dziubdziuś też? Dziubdziuś!
Fruzia i Fruziek.
Tak. Fruziek idzie robić siku.
No. A Fruzia co? Tancereczka? Pan przyszedł, to i Fruzia jest, nie? Nasza merdaweczka. Co? Przywitaj się ładnie. Nie masz czasu, nie?
Zarobiona jesteś.
<laughs> Zarobiona jesteś.
Dobra. Także robimy.
Co, Becia, gotujesz dla nas na obiadek?
Dzisiaj będzie barszcz czerwony, bo mam słoiczki, które trzeba zużyć. Zaraz wam pokażę.
Oczywiście twoje buraczki.
Tak, tak. Tak, te co robiliśmy ostatnio do tego. Buraczki, na przykład do mielonych, ale one tak samo się nadają do, do zupy. O. Trochę tu już zjadłeś, zostało półtorej słoika.
No bo ja trochę wyjadam.
No i te otworzyłeś też.
Bo ja lubię buraczki.
I tak troszkę tu, troszkę tu. No i pójdą, a dlatego mówię, dobra, one idą do, do zupy. Będzie zupa także.
No, tamte już się będą zaraz gotować.
Tak. E, opieńki się będą gotować.
Opieńki.
Zupa zaraz będzie i zaraz będę robić przepis y, z e, żeberek. Tak co ostatnio kupiłam na zakupach, jak żeście oglądali. Żeberka bez żeber, <laughs> bez, bez, bez kości, bez żeberek.
Bez kości, bez żeberek, no.
Ale takie fajne i ten. Tutaj żeśmy wczoraj
Próbowali.
próbowali, słuchajcie, zielonek. Naprawdę są pyszne. Chrupiące.
Mhm.
Marchewka fajnie chrupiąca. I nie są takie, tak jak mówiłam, my nie lubimy takich z octem. I teraz tak. Um, ktoś powie, dlaczego ja pasteryzuję w garku, tak? Pasteryzowałam to jeszcze raz. Bo to jest tak, jeżeli dacie dużo octu, ocet jest konserwantem, tak? To prawdę mówiąc, można było je przelać od razu tu, zakręcić i one by złapały i ocet by zakonserwował. Ale ja dałam mniej octu. I bałam się, że po prostu ten ocet jest niewystarczający i wyjdzie mi pleś. Więc zawsze wolę wtedy... O, tu jeszcze trzy słoiczki zostały.
Bo oczywiście poszły na prezenty. Widzicie, zrobiłam osiem słoiczków, a zostało mi trzy.
Trzy. A jeden dopiero jemy.
Tak. No, ale poszły...
Nabij grzybkę i pokaż z bliska.
Ale poszły na, na prezenty. Ka- ja. To jest tak. Daj. E, jakie ładne grzybki. Daj jeden słoiczek.
No.
<laughs> No i tu słoiczek, tam słoiczek.
Ty chcesz grzybka? Ty nie będziesz jeść grzybków. Artuś. Chłopczyk.
I po słoiczkach zostały trzy.
No, a ja piję kawkę i jem ciasteczka. Beci.
No. Dobra.
Tak?
Tak, ty zaraz dostaniesz, zjadłaś już, dostaniesz marchewkę. Dobra, a ja się biorę dalej za obieranie warzyw do zupy. Także będzie to. Dam jeszcze chyba może troszkę e, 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 fasoli, wiesz, do zupy. Ale takiej z puszki. Na raz, dwa i już. Dobra, obieram tą marchewkę, bo już się psuje. No i zupka ugotowana. Ja na razie tutaj nie daję śmietany. Dlaczego? No bo u mnie zupka idzie do naszych pojemniczków. Jeszcze chcesz zupy?
Nie. Jeszcze łyżkę, ale rzadkiego.
Że właśnie tak właśnie myślałam, że chcesz rzadkie. I my śmietanę dopiero... Dać ci tu trochę śmietany?
Mhm.
Dam ci tą. Taką.
Dobra.
Nie. Bo jak, jak pójdzie do pojemniczków, to jak ze śmietaną, to ona nie może stać. O, a tak masz. Zawsze robimy. Jak, jak za dużo nie zjemy, to zamrażam. I za jakiś czas się wyciągnie i z miłą chęcią się zje. Są końcówki ten. Tu jest na nóżkach od kurczaka. Trochę jest tu tych żołądków z, z kaczki. I jak to się nazywa? I trochę takich skrawków, co mi zostało ze schabu po prostu.
Mhm.
Ja się plastików nie boję, one już są takie wysłużone, te pojemniki, dlatego że po prostu my je używamy. To nie jest tak, że ten później, kto ogląda, to wie, tu jest silikonowa uszczelka. Jak zamknę, to zaciąga normalnie jak słoik. Tylko że musi stać w lodówce, prawda?
No.
No ale te nawet osiem dziewięć dni wytrzymuje, nic się nie dzieje z tą zupą. Tylko tak jak właśnie mówię, bez śmietany. Bez śmietany, gorąca, zaciągnie i do lodówki. Jak za dużo, zamrażam w tym pojemniczku. O, żołądek się trafił.
Potrzeba zupy wyciąga się. Taką szybką, słuchajcie, zrobiłam. Zaraz będę dalej. Ten. Czekaj, bo patrz, widzisz, trzeba wytrzeć, bo nie chwyci tu.
Mhm.
O, Maja, ty już dostałaś też nóżki, dostałaś z zupy. O.
U nas okno otwarte, bo u nas się zrobiło gorąco.
Słuchajcie, no tak gorąco, tylko że ja jeszcze będę robić jedno jedzenie.
dwadzieścia trzy stopnie. W domu.
Tak, także będę robić
Bez ogrzewania.
jeszcze.
Co nie?
No. Tak, dobra. Nie wiem, kiedy jedziemy z twoją mamą do lekarza?
Nie wiem, jutro albo pojutrze.
No, no to jak z ten, to damy jej zupę też, co nie?
No.
Damy jej zupę i będę robić żeberka i żeberek jej damy.
No.
Może porcję tak, że będzie miała. Także mówię, to, to, to nie jest tak, że jak ktoś myśli, że my wszystko to zjadamy. A może ktoś niezapowiadany gość jakiś przyjdzie? Zresztą ja lubię wszystkich karmić, także mi to tam. Co nie?
Opienki ugotowane.
Tak, ja lubię karmić, ja lubię gotować. Powiem wam, że nawet bym się chyba odnalazła na wsi.
Mhm.
Jakbym mieszkała, miałabym, miałabym kurczaki, miałabym inne zwierzęta hodowlane. Może tak przy, y, jako taki rolnik, taki typowo, co ma, nie wiem, zboże, pszenicę, to raczej nie.
To nie.
Nie, nie, raczej to, to nie dla mnie. Czekaj, i nalejemy jeszcze do słoika dla twojej mamy, żeby dać jej w słoik. O, tam mam słoik jakiś, widzę. Jest. O. Zaraz przepłukamy go i damy.
I Fruzia mamy. Fruzia dostała już tabletkę na wieczór, tak? Fruzia. Tancerka, nie?
No, tancerka.
Dupcia chodzi jak... Tak, Fruzia?
Także zaraz jeszcze przepłukamy. I no, grzybów twojej mamie nie daję, bo ona, ona nie je grzybów.
Nie, ona nie je grzybów.
Ona grzybków nie je, bo już mówi, że już nie może, ale, ale ten, podejrzewam, że to.
Zupę sobie zje pewnie.
Tak, zupę ze smakiem zje. Teraz zobaczę, jak znajdę jeszcze jeden słoik, to może dwa jej naleję nawet. Także my będziemy mieli tutaj na dwa razy. Tak, o. Z mięskiem.
Jeszcze jeden słoik znajdę. O, widzicie? I co? I, i pójdzie po garku zupy. Jeszcze jeden naleję.
I po, no.
Dla mnie miseczka i koniec. I nie ma zupy. O, jeszcze jedną. Z... O, tam po tych.
Po burakach.
Po burakach mam słoiczki, o. Także jeszcze tu. No i zaraz jeszcze będę robić żeberka, ale żeberka będę robić przepis na kanał. Także będziecie mieli i też właśnie da się twojej mam mamie jedną porcję y, żebereczek. Dobra.
Becia robi nam kolacyjkę.
Znaczy tobie.
No.
Bo ja dzisiaj jem na kolację makrelę, a ty sobie przyniosłeś, słuchajcie, o, tak, to jest z piwnicy moje mięsko, które robię.
Z piwnicy.
Ale zapach normalnie szok. O, sama ga galaretka. Patrzcie, i mięsko.
Do tego pomidorki.
Dzisiaj, tak, dzisiaj macie taki film jak kuchenne rewolucje. <laughs> Wszystko z kuchni. O. Ile tam jeszcze, bo ty byłeś w piwnicy, ile jeszcze zostało?
Nie patrzyłem, ale jeden jeszcze na pewno.
Mhm. O, jakie mięsko. To widać.
Jakie mięsko.
I to jest, to, to się, to mięsko, patrzcie, tu muszę pokazać blisko. Ono się rozpływa, o. To jest tak delikatne.
Mhm.
I ile galaretki?
Można?
Pewnie, że można.
No. Jeszcze tu troszkę mięska, tu, tu, tu.
Gdzie?
No to, dobra już.
Tu jeszcze?
No i tu taka dziurka jest, o.
Mmm. Pycha.
To, takie dobre.
Pycha. To normalnie można jeść łyżką same.
Nie dość, że Majcia cały czas głodna była, to te tabletki jeszcze wzmagają apetyt.
Tak, te tabletki właśnie poczytam.
I ta bida taka chodzi.
Ta bida cały czas jest głodna.
Cały czas.
Pycha. No co ja jej dam chyba trochę może chrupek jeszcze.
No, suchego.
No ale ona jest głodna.
A tam druga bida siedzi. Tak, Bartuś?
Chodź, dzisiaj dostaniesz te. Ale ona cały czas jest głodna.
Musisz coś do Bartusia powiedzieć.
Bartuś? No, on tylko ze mną rozmawia. Tak? Tak, chłopczyk malutki. Tak, żabko, tak. Tak? Tak? Bartuś?
Tak dostaniesz zaraz, Fruzia.
Ty malutki mój chłopczyku, tak.
Fruzia już patrzy w miski.
<laughs> Proszę. Więcej nie dostaniesz. Wystarczy. O. No i dobra. Ja, a ja będę jeść makrele z Biedronki.
Jak makrela może być z Biedronki?
No może z kropkami. Tak, Bartuś? Będziesz chciał troszkę makreli?
No pewnie, że będzie chciał. A chociaż ja wiem.
Bo on, on by, by polizał tłuszczyku z makreli.
On lubi tłuszczyk z zielonek.
<laughs> Becia se robi zielonki, a on wylizuje tłuszczyk.
Później tą miseczkę.
E, w, nie z zielonek, on masło klarowane.
Masło, no.
Tak, no taki tłuszcz. A kupiłam im ten tłuszcz taki, ten omega trzy dla psa i kota i nie, rusz, nie ruszyli, ani jedno, ani drugie. Dobra, do tego dostaniesz, chciałeś te pomidorki, tak?
O, parę pomidorków.
Tutaj mam jeszcze pomidorki. Na pół poprzekrajać, czy nie?
Nie, tak mi wrzuć.
Dobra. Masz pomidorki i to jest twoje dzisiaj.
I to jest moje, moja kolacja.
Tak, a ja mam makrele.
A my jutro mamy wyjazd.
Tak, tak. No ale chyba mówiliśmy już, że...
No, ale to już, już się umówiłem.
Tak, no jutro jedziemy, także...
Umówiłem się na dziesiątą, także
Dwa słoiki idą dla twojej mamy, zaraz zupę pochowam i jeszcze będzie to, co tutaj jest.
jedziemy do lekarza.
Dla twojej mamy też.
Też będzie kawałek.
Tak, niech się piecze. Przepis będzie na kanale Becia Gotuje.
Miski puste. Patrz, jak ona to szybko zjadła.
Ona pędzluje także szok.
No, także na dzisiaj się żegnamy z wami.
Tak, żegnamy się, kochani.
Pamiętajcie, łapka w górę, jak się podobało, czy serduszko.
Czy serduszko, czy co tam jest?
I pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo fajnie się rozwija.
Mhm.
Także,
Tak, dziękujemy za wszystkie komentarze. Bardzo lubię je czytać.
no, tak jest. Pozdrawiamy siostrę z Hiszpanii, twoją szwagierkę.
Tak, o właśnie, tak. <laughs> Znalazła czas, żeby trochę pooglądać.
No, także żegnamy się z wami, do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia, pa pa.
Pa, pa.